Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o zwrocie fałdolców dla graczy poprzez skandal wywołany przez Epic Games. Ale jeszcze przed filmem to zostaw suba z dzwonem, ponieważ lecimy małymi kroczkami po 3000. A ja zapraszam was już do oglądania. A więc jak wiecie, przedmioty kosmetyczne do Fortnite można kupować za fałdolce w sklepie z przedmiotami, jako w pakietach za prawdziwe pieniądze oraz przez kody. I film ten dotyczy kodów. W sezonie 8 rozdziału drugiego zostały wprowadzone kody, które umożliwiały zdobycie plecaka Eldorado. No i widzicie go teraz w tle. Takowe kody chodziły po naprawdę dużej kwocie na Allegro i Enebie, ponieważ ja zakupiłem na przykład taki plecak za 19 euro, co w przeliczeniu na złotówki w zaokrągleniu będzie to 20 razy 4, czyli 80. I wydałem 80 zł na coś, co obecnie w sklepie kosztuje 200 fałdolców. Jedyny fart był taki, że pieniądze, które miałem na Enebie, nie wydałem z własnego portfela, a po prostu otrzymałem je od Eneby w ramach rekompensaty, więc tak naprawdę dostałem go za darmo. Co nie zmienia faktu, że to, co zrobiło Epic Games, było naprawdę niefajne i gracze, którzy posiadali ten plecak poprzez zakupy przez kody, otrzymają do niego albo edycję stylu, albo 500 fałdolców. Więc jeżeli posiadasz ten plecak z kodów, no to możesz spodziewać się w przyszłości 500 fałdolców. I to byłby już koniec tego filmu. Zostaw suba z dzwonem, ponieważ lecimy po 3000. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.